Hej, tu Magda Kochmańska, rocznik <laughs> nie powiem który. Chciałam Was bardzo serdecznie zaprosić do sceny I wirtualnej, w której pani Asia razem z całą ekipą M D K u udostępnia stare już historyczne nagrania nagrywane na kasetach V H S, zgrywane potem na dyski i wgrywane potem na YouTube'a przez godziny. Jest to na pewno kupa pracy i wysiłku po to, żebyśmy mieli fajne wspomnienia z tamtego okresu. Ja sama przeglądam sobie czasem nasze zdjęcia i wspominam, jak to było fajnie. Generalnie myślę, że niewiele się u mnie zmieniło. U pani Asi zawsze przypadała mi jakaś rola śpiewająco-tańcząca, a od ośmiu lat jestem instruktorem salsy, a od kilku lat współwłaścicielem Sabrosa Dance Studio. Więc przy okazji taka mała reklama, <laughs> można zacząć w czasie kwarantanny uczyć się na przykład tańczyć i wtedy od razu dzień staje się piękniejszy. Pozdrawiam gorąco, do zobaczenia w realu.